Ty, tu kierownica jakaś miała być. Ty, kurwa! Co do chuja? Gaśnica. Gaśnica, czemu ja... Dobra, chuj tam. Ty, co jest, kurwa? <laughs> Auto... Auto igłą nie jest, ale chciałem... Sekundę, czy wszystko działa w silniku? I nie mam wcale żadnego radaru. I muzyka nie za głośno. Kurwa! Grę mi wyjebało znowu.
Mansikat peltoon, kun tuommoista vauhtia kerrät.
My tego nigdy nie zrobimy. A właśnie, jakiś wariat na streamie powiedział, że tylko trzy rzędy mam tych truskawek zebrać. I że to szybciutka akcja. Ja patrzę, a rząd wygląda tak. <laughs> Kurwa! Boże święty. Ty, oleju nie ma! Muszę olej wypełnić. Kontrolka się zapaliła. Szmata, no nie, no nie. Ileż można? Déjà vu, dosłownie. Dawaj to, kurwa. Otwieraj maskę. No stój! Yy, grę mi wyjebało. Kurwa. Zapłacić mogę, ale i tak tych skurwysynów wepchnę na przeciwny pas. Bo nie mieli prawa mi. No mieli. <laughs> Wasz koniec jest blisko. Uuu! Jak Hulk! Wgniotłem im blachy od boku, bo na ręcznym są. Ciekaw jestem, czy coś takiego w realu by przeszło. Oho. Oho. Watch this.
Ale muszę iść i tak wziąć rachunek, wam powiem. Ty. Co jest? Możliwe, że bieg wsteczny był wrzucony i jak autobus go walnął z tyłu, to ten nogę na pedał gazu położył i pojechał, a typ nie żyje na dobrą sprawę. Zobaczymy, co się z tym rachunkiem stało. Mandat is gone? Zobaczymy. Ale wydaje... O mandacie pamięta. Dobra, kanister i ładujemy się. Piwo do łapy. Parówki. Lecimy. Zostawić to tak? Zostawiam. Mam nadzieję, że nie wywie... Stój! Dobra, nie skaczę. Starczy wszystko, tylko coś czuję, że mu się zleje w aucie. Witam serdecznie. Enter passenger mode. O C Waxa, O C... Nie! Kurwa! Stój! Stop! O kurwa, uratowany? Uratowany? Gdzie jesteś, szmaciarzu? Gdzie żeś mnie wywiózł? Tam.